Poznaj Drabinę Wałbrzyską, prawdopodobnie jeden z najtrudniejszych szlaków górskich w Polsce. Start i meta to samo miejsce. Ja wybrałem schronisko Andrzejówka w Górach Kamiennych. Trasa ma osiemdziesiąt jeden kilometrów długości, cztery przecinek dwa kilometra przewyższeń i aż trzydzieści osiem szczytów do zdobycia. Żeby ją zaliczyć, wystarczy zdobyć minimum trzydzieści trzy z nich w dowolnej kolejności. To pętla. Zaczynasz w dowolnym miejscu, liczy się strategia, siła w nogach i wytrzymałość psychiczna. Masz pełną dowolność w wybraniu miejsca startu. I idź, ale nie licz, że będzie łatwo. To ciągła walka z podejściami, zejściami po stromych ścieżkach i walka z samym sobą. Przewyższenie to cztery przecinek dwa kilometra w górę, czyli jakbyś pięć razy wszedł na Śnieżkę w jeden dzień. Góry Kamienne i Wałbrzyskie nie są wysokie, ale są bezlitosne, bo to ciągle góra-dół, góra-dół, praktycznie bez odcinków płaskich. Po drodze zaliczasz między innymi Waligórę, Trójgarb, Chełmiec, Dzikowiec i Borową. Najsłynniejsze szczyty regionu, ale też masę mniej znanych, gdzie kończy się zasięg i zaczyna walka o motywację. Po osiemdziesięciu kilometrach wracasz do Andrzejówki. Jeżeli masz zaliczone minimum trzydzieści trzy szczyty, gratulacje, pokonałeś Drabinę Wałbrzyską. To nie wyścig, to wyzwanie. Masz buty, trochę samozaparcia, rusz w trasę.